Dwóch przyjaciół, dopiero co po rozwodzie, postanawiają zerwać wszelkie kontakty z kobietami na zawsze. Postanawiają wyjechać na Alaskę, tak daleko na północ, jak tylko się da, by mieć pewność, że nigdy więcej nie spojrzą na baby. Uradzili, postanowili i wyjechali. Samolot wylądował w Anchorage na Alasce, skąd czekało ich jeszcze około 200 mil psim zaprzęgiem do miejsca przeznaczenia. Weszli do trade sklepu dla traperów. Mówią krótko do właściciela. Jedziemy na północ i chcemy dostać wszystko, co może być potrzebne dla dwóch mężczyzn. Na cały rok. Sprzedawca wrzuca worki z wszelkim potrzebnym jedzeniem, amunicją, witaminami. Potem na cały ten stos wrzuca dwie deski, około 1,5 metra długie, z dziurą pośrodku, oblepioną naokoło futerkiem. Faceci pytają, po co te dechy? Na to sprzedawca. Panowie, jedziecie do miejsca bez kobiet, możecie te deski naprawdę potrzebować. Faceci, nigdy! Sprzedawca. Weźcie te deski, tak czy owak. Jeśli ich nie użyjecie, zwrócę wam pieniądze w przyszłym roku. Następnej wiosny tylko jeden z nich przyjeżdża do trade sklepu. Zamawia zaopatrzenie na kolejny rok. Sprzedawca zauważa. W zeszłym roku było was dwóch. Gdzie jest twój partner? Zastrzeliłem go i dlaczego? Przyłapałem go w łóżku z moją deską.